Witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku poświęcono, poświęconemu stronie internetowej, jak i programowi z nią związanym, czyli Prezi. Program, który służy do tworzenia prezentacji, czyli tak naprawdę pora, by stać się kreatywnym. A więc co, dzisiaj, dzisiaj, że to jest pierwszy odcinek, to zajmiemy się rzeczami typowo takimi najprostszymi, o, o, to, to co zawsze, czyli yy, rejestracja i, i zapoznanie z yy, no, ekranem startowym służącym te, tam w samym programie Prezi, jak i poruszaniem się po stronie, po stronie internetowej i wszystkim, czym ona może tam nas zachwycić lub zaskoczyć. Yy, a więc tak, co do samej strony, to strona, strona jak widzicie, sami widzicie, jak wygląda. Yy, więc tak, yy, zazwyczaj jest to strona w języku angielskim, chyba że macie wbudowany jakiś tłumacz do swojej przeglądarki, to jest taka możliwość, że sobie przetłumaczycie i wtedy będziecie mieli w języku polskim. Ale jak to woli. No dobra, to co? To zaczniemy raczej od początku. To strona na początku, tam pierwsze newsy, ile ludzi tam zaczęło używać, czyli to co zawsze. Strona ma bardzo przyjemne kolory, więc to się bardzo dobrze ogląda. Więc tak, zaczniemy od czego? Od, od rejestracji. Yy, więc tak, są trzy typy licencji, jak widzicie. Jest public, na której my będziemy się logować, Enjoy, czyli dla osób, których to tak zaciekawi, chciałby, chciałoby coś więcej. Yy, oraz, oraz, oraz Pro, jak widać. Oczywiście to swoje kosztuje. <laughs> Yy, no, no niestety. I co wam powiedzieć? Jak kogoś, jak ktoś po, po zobaczeniu na, na publiku, czy go to jakoś zainteresuje, czy coś, może, może oczywiście sobie w trakcie trwania, jakby tak powiedzieć, demo albo testowania Prezi, może oczywiście sobie zmienić licencję później. Więc postaram się pokazać, jeżeli nie zapomnę na te i wtedy już będzie, będzie działało. Dobra, to co? To weźmiemy sobie public. Nic nie płacimy, rejestracja jest zupełnie za darmo. First name. No damy tak, jak jest kanał na YouTube. Instrukcja Prezi, e-mail. Tej części akurat nie będziecie musieli widzieć.
A więc tak, yy, będziemy to, nadusimy, żeby się zarejestrować. Oczywiście trzeba, yy, trzeba zaakceptować ich warunki. Wygląda to tak, hasło wpisujecie, bo to było podane hasło, adres e-mail, yy, imię, nazwisko. Dobra, rejestracja. Proszę czekać. Przeskakujemy do następnego okienka. Tak jest, czyli, czyli co możemy tutaj na, naprawdę robić? Yy, no co, na pierwszy rzut oka yy, możemy ściągnąć sobie Prezi Desktop, czyli tak naprawdę tworzenie własnych Prezi na, na swoim pulpicie, nie, niekoniecznie z, będziemy potrzebować internet, znaczy dostęp do internetu. Yy, co jeszcze tu jest? Aha, yy, zaproś trzech, zna trzech znajomych, żeby dostać darmowe trzymiesięczną, darmową trzymiesięczną licencję Enjoy. Yy, tak, możemy się podzielić to na Twitterze, na Facebooku, no i na LinkedIn. Yy, co jeszcze tu możemy? Oczywiście, yy, twoje Prezi, tak? Yy, możemy zmienić swój profil publiczny, połączyć się z Facebookiem, yy, personalizować, raczej zmiana, zmiana danych. Aha, yy, link do, do ten, do, yy, no jest, zamkniemy to, yy, do, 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 do profilu. Yy, język, jak widzicie, <laughs> języka polskiego tutaj nie ma, jest tylko i wyłącznie angielski. Sądzę, że będzie najłatwiej się na tym poruszać. No i to co było. E-mail. Więc takie, takie proste rzeczy. Dobra, cofniemy. Yy, tu mamy napisane, że jesteśmy zarejestrowani. Znaczy już zalogowani nawet. Yy, nie, wejdziemy tutaj. Widzicie, tu jest rozwijany pasek. Mamy profile page, czyli nas, nasza strona profilowa, public Prezi, instrukcja, say something about yourself. Czy powiemy coś o sobie? Możemy coś wspomnieć, albo i nie wspomnimy. Nie, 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 nie chcę. Aha, nie chcę, nie chcę mi się nic wspominać. Yy, moje Prezi. Tak, czyli tu możemy oczywiście dodać. Yy, możemy posortować, pokazać.
sobie wyświetlić. Uczyć się, tak, oczywiście też możemy się uczyć, ale tylko i wyłącznie w języku angielskim. Więc, yy, więc co, co tu więcej wspomnieć? No postaram się, postaram się jakoś to w języku polskim tak przeprowadzić dość, dość zrozumiale, że, żebyście dali radę to opracować. Yy, no ale chyba no, tak, że takie początki będzie trzeba poczekać do, do drugiego odcinka, bo jak na razie to jest pierwszy. Explore. Aha, tu są, tu są naj, najsłynniejsze, jedne z najciekawszych Prezi. Jak widać, ludzie mają naprawdę fajne, fajne, ciekawe pomysły. To bodajże było tak, Syria. Fajne oglądałem, bardzo ciekawe, polecam, jeżeli ktoś by chciał obejrzeć. Była też jedna prezentacja, która też była, była świetna, bo można, można, można bardzo ciekawe rzeczy zrobić. O, szukamy spośród miliona Prezi. Milionów, dokładnie. No to co? Stronę omówiłem, bo tak naprawdę to tu macie, tu macie do nauki, tu mamy swoje i tu możemy spojrzeć sobie na czyjeś inne prace, łączenie się. A więc tak, pokażę już podstawowy widok naszego okna na, w Prezi, jak to się ładuje, jak to wygląda. Piękny napis Prezi. Oczywiście w zależności od łącza to będzie wyglądać tak, jak będzie wyglądać. I tak, na pierwszy, na pierwszy ogień idzie, idą, idą, jakby to powiedzieć, yy, yy, szablony. O, tego słowa szukałem. Idą szablony. Jak widać, szablonów jest no dość sporo. Mamy dużo pomysłów do wykorzystania. Więc yy, naprawdę można robić rzeczy niesamowite w Prezi. Yy, a więc tak. Yy, właśnie się zastanawiam, czy pokazać Wam yy, jak na szablonie, czy, czy na czystym. Chyba na razie pokażę Wam na szab- na, na, nie na szablonie, tylko na czystym, jak to zrobić od podstaw, a później dopiero wykorzystywanie czyichś prac. Bo tak naprawdę musicie się nauczyć kreatywności, a nie, nie robić coś pod coś, bo to tak naprawdę według mnie to nie ma sensu. No to każdy stworzył swój pomysł, a ty, ty jesteś w stanie go inaczej wykorzystać. Tak, oczywiście każdy z tych, z tych szablonów można, yy, można zmienić, tak? Można przetworzyć we własny sposób, dodać coś. Jak najbardziej, no to, to jest forma wstępna, tak?
No to co? To weźmiemy, weźmiemy puste. Znaczy puste to nie będzie, będzie jedno kółeczko. Wybieramy, tak, choose. Eee, nie chcę dodać tekstu. Dobra. Oddalimy sobie, można <laughs> oddalać w nieskończoność. To jest właśnie zaletą Prezi, że tak naprawdę yy, tworzenie... O. Can not zoom out more. Alright. Yy, więc tak. Yy, present to jest w momencie, kiedy już coś stworzymy, możemy to zobaczyć, jak to wychodzi ze wszystkimi, ze wszystkimi, yy, ze wszystkimi tam detalami, które zaznaczyliśmy. Yy, można oczywiście cofnąć, można po, po cofnięciu przesunąć z powrotem. Yy, zapisywanie, co jest bardzo ważną rzeczą, jeżeli coś już zrobicie, warto zapisać. Może to nie jest, nie jest PowerPoint ani nic w tym rodzaju, że wam wyrzuci, yy, ale lepiej, lepiej sobie zapisywać co jakiś czas. Ramki, ramki i, i strzałki. Możemy oczywiście dodać ramkę. Tak, piękna rameczka. Tak to wygląda. Oczywiście ramka jest z tekstem w środku, to jak widać. Yy, przy, przy trzymaniu lewokliku możemy tym manipulować. Jak widać. Prawoklik tak naprawdę nic w Prezi nam nie daje. Wyskoczą nam opcje. Więc tak naprawdę prawoklik nie będzie nam potrzebny. Więc tak, lewoklikiem przesuwamy. Aha! Coś mi się tu pojawiło i chciałem wam tu pokazać. O, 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 właśnie. Ta kreska, która znajduje... O, znajdowała się tutaj, ta taka przerywana. Ta kreska to jest pomoc tak naprawdę w tworzeniu. Teraz są dwie kreski, ponieważ tu jest środek tej, tej, tej ramki i jest wyrównanie do, do tekstu kolejnego. To jest bardzo przydatne w momencie tworzenia, bo jeżeli chcemy zrobić coś równo, to wtedy, wtedy jak najbardziej nam to pomaga. Możemy oczywiście zrobić na linii tego. A, ja to, ja to sam uczę, a to <laughs> każę mi samemu się uczyć. Nie dziękuję. Yy, no, więc tak. Yy, zaznaczamy sobie, te, znaczy możemy go przytrzymać na lewy kliku, możemy go usunąć delete'em. O, teraz mi nie chce. Jezu, po co ja prawo klik duszy. Aha, nie, zapomniałem, że to idzie z całą ramką. A więc całą ramkę usuwamy. Yy, to była ta. Lewoklik, lewoklikiem jeżeli ten yy, przesuwamy, bo tak oczywiście się wszystko zaznacza. Przesuwamy ramkę. Yy, cztery do trzeciej to są oczywiście wymiary doskonałego kwadratu bodajże. To mamy co? Możemy to oczywiście zmodyfikować, jeżeli to narzucimy na kółko, na, na takie podświetlone i ukryte. Ukryte będę omawiał później, bo one mają, mają swoje takie większe przeznaczenie. Mamy, możemy... O! Tak będzie wyglądał nasz efekt w momencie już samej prezentacji. Ale o tym w innych częściach oczywiście. Na razie dzisiaj się zapoznajemy.
Yy, dobrze, możemy usunąć w ten sposób lub w ten sposób, usuniemy w ten. Więc tak, to była ta kółeczko. Kółeczko się tworzy w dość skomplikowany sposób, raczej skomplikowane. Od miejsca, gdzie chcemy stworzyć, do miejsca, gdzie to ma, ma zająć. Yy, tu jest taki punkcik, tak. Yy, on wskazuje, jeżeli zaznaczymy sobie okrąg, to on tak naprawdę wskazuje nam orientacyjnie, yy, jak będzie, jak będzie ten, jak będzie wyświetlany nasz obraz w trakcie prezentacji. Jeżeli będzie tak, to oczywiście tu, jeżeli będzie napis, to, to napis będzie tak wyświetlany. Jeżeli go obrócimy, bo tutaj o, możemy powiększać właśnie, przy okazji o tym wspomnę, powiększenie, tu dusimy lewoklikiem w tym miejscu na, na, na rogu i powiększamy. Zresztą ikonka się pojawi i tutaj, zresztą jak na każdym z rogów, możemy obrócić go o, tam, tam o trzysta sześćdziesiąt stopni, kto jak woli. No więc tak, ta kropka, która tu się znajduje, ona pokazuje nam tak naprawdę orientację, jak będzie wyświetlany tekst. Jeżeli obrócimy ją tak, to tekst, który... A zresztą wrzucę tekst do środka. In, a tam jest duży liter, wszystko. Instrukcja Prezi. Dam ładnie tutaj. W tym momencie to napis jest wyświetlany no, dosłownie w tej samej pozycji. Jeżeli obrócimy to w ten sposób, no, to na szczęście to nam się obraca. Jeżeli nie chcemy, żeby to było w ten sposób, możemy to oczywiście obrócić samemu w środku, jeżeli to na przykład mamy jakieś połączenie z czymś innym. Tak. Oczywiście y, kółka, kwadraciki możemy łączyć za pomocą, pomocą strzałek, ale to za chwilkę. A więc tak, możecie, możecie mieć jeden problem z, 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 z. W momencie, kiedy będziecie tworzyć ramki, że tekst zamiast być prosto, będzie w ten sposób. A to z takiego względu, że, że będzie różnica między tą osią a tą osią. Jeżeli ustawimy, no, pokażę na moim przykładzie, jak ostatnio zrobiłem i mi nie wyszło. Ustawiłem w ten sposób yy, kółko, bo tu było łączenie. Zresztą pokażę, jak można łączyć. Yy, strzałka i łączyłem w ten sposób, żeby połączyć po prostu do kółka, do, do kółka chciałem zrobić łączenie i obróciłem w ten sposób i w momencie, kiedy chciałem włączyć moje Prezi, a czyli Prezi, chciałem pokazać, jak to będzie wyglądać, zaznaczyłem kółko jako punkt docelowy do tworzenia i y, okazało się nagle, że y, tekst, tekst był tak naprawdę po wyświetleniu w takiej pozycji, bo był Zaznaczyłem kółko, które kółko ma tutaj swój punkt orientacji, czyli obróci, nasz obraz obróci się o dziewięćdziesiąt stopni w lewo i pokaże nam tak, jak ta, teraz jest. I wtedy nam wyprostuje i to będzie wyglądać w ten sposób, tylko że ta strzałka wtedy będzie u góry. Tak, to się obróci i ta, ta, ta strzałeczka będzie u góry, powiedzmy, że w ten sposób, tak, i wtedy tekst będzie obrócony. Dobrze. To można usuwać oczywiście delete'em. Yy, więc tak. Yy, cieniowane, yy, cieniowane te ramki, to oczywiście można zmieniać. Yy, co do kolorów, bo niektórzy mogą się pytać o kolory. Yy, kolory są zależne od yy, formy, jaką wybierzemy, czyli znaczy nie formy, szablonu, w jakim będziemy tworzyć. Bo jest taka sytuacja, że wybierzemy taki, a nie inny i kolory będą, no czasami nie będą nam się podobać. To niestety, ale jest od góry narzucone, chyba że stworzymy własny, własny szablon do tworzenia, oczywiście można. Dobra, to ta ramka nic, no jeżeli, o właśnie, nie omówiłem tego. Tu możemy przesuwać również. Możemy ją chwycić w ten sposób, też możemy nią przesuwać. Powiększanie, tak. Drugi sposób na powiększanie, chociaż ten nie jest tak bardzo dokładny jak ten. Tak, bo tym możemy dokładniej sobie zrobić. I do ramki, pięknie. Dobra, usuwamy. Kolejną rzecz mamy niewidoczna ramka. Niewidoczne ramki są zazwyczaj po to, jeżeli mamy tu jakiś element trochę większy i chcemy się skupić na jego kilku elementach, jeżeli tu był napis, ramka i napis i chcemy się skupić na tym całym, bo to stworzy całokształt, to wtedy dajemy niewidzialną. Jeżeli nie chcemy mieć nic dookoła, no spokojnie możemy się do niej zbliżyć. No oczywiście te, te same opcje, co były wtedy. Yy, strzałki. Tak, strzałki. Strzałka prosta. Yy, tu jest różnica, bo tu można zmniejszać grubość, zwiększać grubość. Może być nawet taka, jak ktoś woli. Yy, kolor. Ko- kolory są do wyboru. Taki jasny niebieski, błękit, czerwień, granat, żółty i czerń. No czerń, szary. Można oczywiście wyginać strzałki w ten sposób. Tak ładnie. Yy, zmienić ich długość, punkt zaczepienia, jeden, drugi. Więc bardzo ciekawie to wygląda. Linia, oczywiście linia, tak, linia prosta. Można ją również wygiąć w cokolwiek chcemy. Punkty zaczepienia też można manipulować. To jest, rzecz powiedziawszy, analogiczne. Zmniejszenie, zwiększenie grubości. O, oki. Solidny. Kolory oczywiście podobne, bo to jest jeden, jeden tam sam yy, yy, szablon. Podkreślenie. Podkreślenie będzie zależne od szablonu. Podkreślenie będzie wtedy objęte ramką. Można to oczywiście usunąć. Damy, damy napis.
Tak, i podkreślenie do tego. Możemy sobie ładnie podkreślenie zrobić. Oczywiście podkreślenie można zwiększyć, można dać na całość, zmniejszyć takie malutkie. O, można też oczywiście obrócić. To jest takie uwydatnienie, żeby zwrócić uwagę osoby oglądającej prezentację, prezentację do, do, do zwrócenia uwagi na tym danym elemencie. No więc tak, elementy spoza, spoza mogą, mogą być z sieci, mogą być z komputera, czyli zdjęcia. Z, ze zdjęć z Google lub ogólnie z internetu lub ze swojego komputera. Oczywiście możemy szukać zdjęć tylko i wyłącznie dla licencji komercyjnych, ale niektórzy po prostu tego nie robią, po prostu można zamieścić w źródłach odnośnik do tego. Więc tak, kolejne. Symbole. Ja oczywiście, <laughs> ja sam jeszcze nie miałem okazji używać symboli, nie znalazłem takiej potrzeby, więc <laughs> sam jestem tu po raz pierwszy. Jakieś ładne przy, aha, przypinki typu do, do lokalizacji, o, biedroneczki piękne, strony W W W. Chyba widzę, że pora to zacząć używać. <laughs> Numerki, oznaczek Prezi, Facebook, Twitter. Też fajne, ciekawe. Możemy sobie wybrać. Sądzę, że to się pojawi gdzieś na środku. O, pięknie, dobra. Yy, diagramy. Oczywiście yy, diagramy będą coraz <laughs> bardziej skomplikowane. Oczywiście można stworzyć samemu, tak nikt nie powiedział, że nie. To są oczywiście szablony. Też są ciekawe. Damy na przykład ten, bo tak fajnie wygląda. I składa się, jak widać, z czterech elementów, do których możemy się zbliżać. Tu jest tekst, tu jest tekst, tu jest tekst. Aha, i w tą stronę się przemieszcza, rozumiem. I diagram jest podzielony na kilka części. Ja chciałbym cię usunąć. Dziękuję. Dobra. Yy, filmy z serwisu YouTube. Wklejamy link. Link jest sam sobie adnotacją, żeby znaleźć, nie trzeba go w źródłach później podawać. Yy, co jeszcze? Aha, nowość. Tak naprawdę, yy, o jest. Yy, nowość, czyli, czyli, czyli dodawanie, ojejciu, ciągle wam pokazuję mój ten, czyli dodawanie yy, muzyki w tle. Ostatnio zobaczyłem prezentację bardzo ciekawą, yy, świetna była. Yy, możemy dodać oczywiście yy, Plik w P D F-ie lub wideo z mojej kolekcji lub prezentację PowerPoint, tak, tego to nie wyklucza. I tak, to są te, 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 te szablony, o których mówiłem. Jest ich kilka oczywiście. Zmieniają one tło. Przykładzik pierwszy. Tło się nam zmieniło, będziemy mieli inne kolory. Drugi przykład. Oczywiście zmienia to również formę pisma. Jak widać, wszystko jest opisane. Można własny stworzyć. Proszę. Tytuł jeden. Się świeci tło. Background, to oczywiście jest napisane. Tak. Następne. Title jeden, czyli tytuł główny. Może być czerwony. Drugi różowy. Trzeci yy, widoczny. <laughs> Aha, ko od kółek, kolorki, yy, innych krateczek, linii, strzałek i markera. I wciskamy gotowe i to wszystko. Bo oczywiście możemy dać zaawansowane, tak? <laughs> Jeżeli ktoś umie R G B na pamięć, proszę bardzo. No dobrze. Yy, anulujemy, bo tego nie chcemy. Wrócimy do Revert to Original. Tu możemy zapisać swoje zmiany. Co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze? Eee. To jest bo poszczególne elementy do omówienia. Podstawy, jak to wszystko działa. Co jeszcze? Wideo tutorial, czyli nauki przez wideo, co właśnie oglądacie. Support, czyli wspomaganie. Welcome to Prezi Video. To nie wiem nawet, nie sprawdzałem. Aha.
Welcome.
Czyli Prezi pokazujące, jak to działa. New Transformation Tool też pokazanie, jak to działa. Yy, a to? Aha, tak, co, co dochodziło w jakim czasie. Aha, dobrze. I tutaj no oczywiście yy, ekran jak ma wyglądać. Dobra, można to oczywiście się z tym dzielić. Do edytowania, tylko i wyłącznie prezentację na Facebooku albo ściągnąć to na swój komputer. Tu się wychodzi ze swojego Prezi w tym miejscu. To jest tak. Yy, pokazuje cały widok, zbliża, oddala oczywiście. Tu można sobie usunąć. A więc tak, yy, tworzenie tekstu, bo o tym nie wspomniałem. Lewoklik na tam byle w którym miejscu, albo tam gdzie chcemy. I tam tytuł główny, podtytuł, tekst, tak. Tytuł główny stworzymy instrukcja ins, Jezus, a pisać umiem. Instrukcja Dobrze napisałem. Instrukcja, podtytuł Prezi. Oczywiście to też można przesuwać lewoklikiem. Edytujemy tekst i można oczywiście to zwiększać, zmniejszać, zmieniać temu kolor. Tym razem jaki chcemy, ale pamiętajcie, że trzeba to zaznaczyć. Dopiero wtedy kolor zmienić. Wyrównanie tam było można zmienić, proszę bardzo. Punktac-, punktory, wyrównanie do środka, wcięcie. Więc jest bez problemu, można sobie radzić. Instrukcja Prezi. Damy odcinek pierwszy, tak żeby to jakoś ładnie wyglądało. To również można zmieniać w ten mniejszy sposób. Pięknie, ładniej na temat. I przy okazji omówię Wam wstawianie y, czego? Y, Edy, edytowanie, y, ale nie wiem, jak to się robi. Y, jak przeskakiwać, znaczy uruchomić ten cały nasz pokaz, tak? Czyli klikamy sobie na pierwszą, chyba że stworzyliśmy ramkę, to na ramkę, zależy jak będziemy chcieli. Zresztą później będę pokazywał. Później na, na to, co chcemy i na kolejny. I wtedy klikamy na gotowe, jeżeli chcemy, żeby powrócić do edycji i damy present. Instrukcja Prezi, odcinek pierwszy. Tak to będzie mniej więcej wyglądać. Pięknie, ładnie. Oczywiście włączyło nam full screena, ale ja, ja mam ustawiony program do odtwarzania na mniejszym, więc będzie to niestety nie, nie zobaczycie całego efektu. A więc co, na dzisiejszy odcinek to by było na tyle. Wyjdziemy z Prezi, raczej z tego, z tego projektu pierwszego, tak można to nazwać. Tak oczywiście tu się zapisał. Aha, Prezi Online, tak. Link do Prezi. Ściąganie Prezi możemy na swój, tu na swój komputer, tu na Prezi Desktop. Zapisać jako kopię, albo po prostu podzielić się z tym, tym z kimś. Możemy usunąć, co zrobimy. Jest delete. No i co? I wróciliśmy do tego ekranu, w którym byliśmy. To zamknę. Ach. Więc co, to by było na tyle w dzisiejszym, w dzisiejszym yy, poradniku. Więc yy, dziękuję Wam bardzo za uwagę i, i co? I do zobaczenia w następnym. Jeżeli macie jakieś pytania do, dotyczące Prezi, możecie pisać na, na kanał, na Instrukcja Prezi na YouTube. Postaram się odpisywać. A więc co, do zobaczenia w drugim odcinku. Trzymajcie się, bądźcie kreatywni. Na razie.